Dziesiątki kilometrów dziennie, dziesiątki kilogramów na plecach. Dźwigają bagaże za turystów chcących przejść trekking lżejszym krokiem, wnoszą materiały budowlane, uzupełniają zapasy hoteli. Tańsi od jaków. Najpiękniejsze trasy świata mijają z głowami skierowanymi ku ziemi. Większość swojego życia spędzają będąc zgiętymi w pół. W Himalajach w ciągu roku występują dwa sezony chodzenia trasami trekkingowymi. Boria, bo tak nazywani są przez Nepalczyków tragarze, wykorzystują ten czas do granic możliwości. Standardowa stawka za kilogram towaru na plecach wynosi 50 rupii, czyli około złoty 70. W trakcie trwania jednego sezonu potrafią zarobić około 1000 złotych, co okazuje się skrajnie niskim zarobkiem, biorąc pod uwagę, że suma ta musi wystarczyć na utrzymanie całej rodziny przez kolejne 6 miesięcy życia w górach. Pod wieloma względami najtrudniejszym i najdroższym rejonie do życia w Nepalu. Dlatego tragarze podejmują się przenoszenia tak ogromnych ciężarów. Nierzadko dźwigają równowartość swojej masy ciała, a zdarza się też, że ładunek znacznie ją przekracza, sięgając ponad 100 kg. I nawet tak nieludzki wysiłek nie gwarantuje im i ich rodzinom stabilności finansowej.
Kryzys ekonomiczny w Nepalu powoduje, że poważnym problemem okazuje się również dźwiganie towarów przez dzieci. Ich stawki bywają jeszcze niższe, a zdarza się również, że najmłodsi noszą produkty do hoteli jedynie w zamian za posiłek. Oficjalnie tego typu praca wykonywana przez dzieci nie jest legalna, jednak bardzo trudno temu zapobiegać. Widok małych ramion wystających zza wielkich koszów absolutnie nie jest tam rzadkością, podobnie jak osób starszych. Czy mają oni jakiś wybór? Mieszkając w górach, większość z nich nie miało i wciąż nie ma dostępu do szkół, w których mogliby uczyć się obcego języka, a co za tym idzie, pozbawieni są szansy na zatrudnienie w innej pracy. Do noszenia ciężarów może zatrudnić się każdy. Brak perspektyw, możliwości zmiany zajęcia z góry skazuje tych ludzi na kalectwo. Bardzo łatwo przestać ich zauważać, zacząć wymijać na trasie, jedynie od czasu do czasu otwierając szerzej oczy, kiedy pakunek wydaje się być rekordowo wielki. Często zdarza się też, że to ci pędzący w kierunku swoich marzeń bezrefleksyjnie wykorzystują do tego cudze ramiona. Zasznurowują własne sumienia wręczanymi napiwkami, chociaż pieniądze nie naprawią uszkodzonych kolan i kręgosłupów tych ludzi. Czy wyjściem z tej sytuacji jest jednak pozbawienie ich jedynej pracy, dzięki której mogą zarobić na jedzenie czy ubranie?
To wszystko po prostu się dzieje. Tragarze stali się ruchomymi elementami himalajskiego krajobrazu. Czasem noc rozświetla z oddali błysk latarki. To oni, przygarbione istoty, mijają odpoczywających po swoim odcinku trasy turystów. Przed nimi cała noc na szlaku. Nie muszący przeciskać się przez wycieczkowe grupy, nie torują wtedy nikomu trasy. Nikomu więc nie zawadzając, suną po kamiennych drogach w przetartych butach. Zdarza się, że w gumowych klapkach. W tym samym czasie, kiedy mróz ściska najmniejszą roślinność. I może wtedy czasem przemyka im myśl, że w przyszłości zapłacą za to wszystko wysoką cenę. Przed nimi prawdopodobnie permanentne związanie się z bólem. Oto los ludzi, którzy w otoczeniu gór, symbolu wolności, uwięzieni są przez swoją pracę.